Okej, jedziemy z tym. O, od razu gorące przywitanie. No dobra, dawaj. Ej, jeszcze ci na górze. Okej. O, dwóch za zamachem, jak miło. Dobra, jest tam. Powtórka Suzuki. Jestem w stanie wyjść dwa pyski na jednym zamachem. Myślałem, że to odbije tą parasolkę, ale nieważne. Au. Bitch. Jeszcze czego? <clears throat> O, dostał ryj od kumpla jeszcze. Ups. Oj, o, o, o. No. O. Okej, to było bliskie. No. Raczej nie. Zdychaj. Skoro już to mamy za sobą, to teraz ten drugi cieć. Jara, jara. Come here! Jak nie pieprzu, to herbaty. Czasami wolę jednak walczyć bez wow, namieszania. Bo postać wtedy nie próbuje unikać w jakimś dziwnym torze. Au, au, au. To jest tak sfailowałem, nieważne. <clears throat> Aczkolwiek czasami zdarza mi się po prostu uniknąć w przeciwnika, co jest irytujące. A? A. Okej, ten załatwiony, no to jeszcze tylko główne danie. No jest tam. Nieważne, ile razy widzę goły tyłek tej laleczki, jest to tak samo obleśne i paskudne. Wiem, efekt zamierzony, ale w dalszym ciągu. <laughs> Dobra. Zdychaj rzecz wreszcie.
Lolnob. No. Wydaje się, że można bić się nożem w to serducho. No, słuchaj się, spokojnie, nic nie zrobię. Żartowałem. Okej. Skoro to już mamy z głowy, trzeba ruszać dalej. Już nie zostało mi aż tak wiele do przejścia w sumie. What the hell? Ładne krzesełko, nie? Takie w ogóle ciepłe i domowe. Brrr. No to jeszcze załatwię tylko sobie ciacha. Jej. Dobra. Teraz się nam otworzy przejście do kolejnej jakże irytującej lokacji. No. Coś o mnie tak ze skakaniem dzisiaj. I do najbardziej upiornego instrumentu w dziejach. Naprawdę na widok takich rzeczy budzi się we mnie wirtuoz, po czym natychmiast umiera na zawał. No cóż, lecimy z tym koksem.
No melody should soothe this outrage.
O proszę, znajomy widoczek, co? Kiedyś Looking Glass Line sięgała wszędzie. Ale w wyniku <clears throat> pewnych działań rozleciała się, już nie można nią jeździć. No cóż. Okej, widzę tu jedną drogę zapewne... O właśnie. Jedna droga jest niewidzialna. Ale warto się rozejrzeć, czy nie ma przypadek innej. No poza tym chyba są jeszcze rzeczy do zebrania. O właśnie. Okej. O, tam widzę jest droga. Ale to chyba jest droga dalej, wobec czego najpierw skoczymy niewidzialną. Tam pewnie jest coś do zebrania. Nie tu. O, Radiolarum. Don't mind if I do. To by oznaczało, że znalazłem w tym akcie wszystkie Radiolarum, tylko dałem ciała w Krainie Królowej. A, trudno.
O rany, pinball. Nienawidzę pinballa. Okej. Jazda na mi się nie opłaciła. Patrz wyżej. Dobra. Okej. Aluzję poniał, idziemy normalnie. Czyli z rozwagą. <coughs> Tak powiem spokojnie zdążyć. Teraz beczka śmiechu. Tak zwana. W starych... Nie placach zabawy, nie cyrkach, tylko w wesołych miasteczkach takie rzeczy były, ale... Tutaj to... Czy coś przegapiłem? Oczywiście, że coś przegapiłem. <clears throat> Czasem ja jestem jednak ślepy. No dobra. Lol nope. Nie no, to muszę przebić jako jak się toczę z dużą prędkością. Albo jak mi A, no dobra. Jeszcze raz. One more time. Jest. Dobra, spoko. <clears throat> Okej, to jest... Wait, what? Co? No dobra. Jeden. Dwa. I... A, tu jest jeszcze jedna platforma. Okej. To troszkę ułatwia sprawę. Co dziwne, że nie zauważyłem. How blind can you get? Ale no... No cóż. Jest w sumie taka trochę zszarzała. Może ja się za bardzo przyzwyczaiłem do ułatwień w tych cholernych grach. No cóż. Okej. I teraz w dół.
I czaszka królika. Cute. Cute. Ciekawe, czy da się jakoś przeskoczyć w prawo jakoś normalnie. Pewnie się da, no dobra, ale po prostu ja sfailowałem. Wow, wow, wow. Układ kamery taki trochę dziwny, ale... I widzę, gdzie lecę? Oczywiście, że nie widzę, gdzie lecę. Cie. <coughs> Pewnie. Jeszcze raz stąd. Po prostu przewinąłem to. Nie będę przecież Nikodem katował, prawda? Jazda jeszcze raz. Heliup? Okej. Błąd w sterowaniu. Więc znowu to samo. No, jestem. Dobra. I jazda. Zanim znowu się obróci. A, koniec.
Perfect.
Okej. Otrzymałem wreszcie kolejną część różdżki i można stąd spieprzać. Można sobie... no. Okej, trzeba wrócić z powrotem na kurs i chyba użyjemy skróconej drogi, czyli... Et voilà, jesteśmy na miejscu. No i lecimy teraz przez domek dla lalek kolejny. Gdzie czeka nas kolejny event pinballowy? Moment, wpierw. Aha! Pieprzniczka, please. No właśnie. Nie wiem, czy chce mi się tam skakać. Greed is good, dawaj. 1000 sakiem zębów, ja pierniczę. Gdyby można było chociaż nie wrzucać ostatniego bossa, byłoby fajnie. I tak jak mówiłem, kolejny event pinballowy, których z całej głębi serca nienawidzę. A ogólnie myślałem, czy po prostu nie pominąć tego żenującego popisu moich możliwości, ale...
Nie, z czegoś trzeba się śmiać w życiu, prawda? Szczególnie, że gra za wielu powodów do śmiechu nie dostarcza. Okej. Okay. Too weak. No to nie wskoczę. No cóż, trudno. Uhu. Jeszcze raz. Zły kąt. No nie, i tak to chyba już nie zrobię. Oh crap. Oh crap. Okej, jak ja się stąd dostanę do ciężkiej cholery? Jest, dobra. Odrobinę w myślunku. Dobra, i jeszcze raz, ale tym razem kurde mol porządnie, nie będę przecież tego robił po 4 razy. No właśnie. Okej. Następny fragment mojej udręki. Nie, tam się nie dostanę chyba. Może nieważne. Spróbuję jeszcze raz. Nie, dobra. Jeśli tam jest sekret, to właśnie go opuściłem. Okej. Ups. Fail. No dobra. A, okej, dobra, no to da sobie ząb. Ek, whatever. Same shit, again. Serio? Ja naprawdę jestem ślepy dzisiaj. Tym razem mniej lamienia. Z, zbierz się do kupy. Dziękuję. Okej, no teraz, żeby było zabawnie, jeszcze muszę wycelować ten fragment otwarty. Hej. No, dobra, bez większych problemów. Nie wiem, czemu te zabawa tą kulką nastręcza mi tyle problemów. A to nie te! No, strzelaj. <clears throat> Ty. Dobra, tutaj na pałę. Au, au, au. Nie zdążyłem. Jazda, jazda. I w dół. Ech, znowu zabawa armatą. Jak źle by to nie brzmiało. Czy, żeby tu nie spać w dół i będzie dobrze. No, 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 no.
Ot, jesteśmy. No. Powiedzcie mi, że to już koniec. Powiedzcie mi, że to już koniec. <laughs> Okej. Hurra, ślizgamy się w dół razem z zamkniętymi w bańkach płodami, czy czym to nie wiem, co to jest. Nie, to niebieskie królicze czaszki. Okej, even better. I znowu działa. That's some crazy shit, Watson. Dobra. What the f... O, aha, okej. Okej. Taki kop na rozpęd, mówicie. I jeszcze więcej zębów. Na cholerę mi tyle, nie wiem. Okej. No tak. Po jednym motion evencie drugi motion event, czyli zjeżdżalnia. Hurra. Nie wiem, kto jechał przede mną tą zjeżdżalnią, ale mógłby, kurde, mógł sobie posprzątać. Never mind. Na czym to ja? A tak, gość mógłby po sobie posprzątać, bo jest tutaj tyle tego nawalonego, że hej, ha, i ja jeszcze muszę na to uważać. Mógłby wziąć samopierdoletowy. Nie, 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 będzie lepiej bez. Kurde, go natural, cieć jeden. Skrócik. Tutaj sobie nie skrócę. Plama zasłania. Udało się, okej. Udało się tyle, o ile. Kurde mol. Sterowanie na tej zjeżdżalni jest takie łatwe. Hello! Again. No, dobrze od tego zaczął. Możemy od razu blok rozbić. What the f... How? Poczesać dalej. No.
Nope. Try again, Junior! Bardziej martwi mnie te dwie laleczki, które stoją sobie tam na dole. Się wystawiłem. Wow. To się potrafi skakać! Okej, ja też potrafię. <laughs> Biegaj za mną. No, nie będę ryzykował w walce wręcz, lepiej po prostu... Au. Właśnie. O czym to mówiłem? Brak ryzyka w walce wręcz? Ua! Dobra, będę bazował na dystansie i mobilności. Nie, widzę, że Clockwork Bomb średnio nie działa. No cóż. No i tak jeszcze jednego wrzucę. Just for the detonation. Yeah. No, zdążyłem to jeszcze jedno uszkodzić. Nie. No, urąbało rączkę, jakie to smutne. Podwójna dawka obrzydzenia. Dla każdego. Ble. Czekaj, urąbałem i mówię, ręce tak teraz musi atakować. Tylko żygać ogniem? A, stomp. A, no i ogniem żygać też oczywiście. Może. <clears throat> Dobra, jedna załatwiona. Oh, finish him! Her, whatever. It. O, rany. Jeszcze te bitch baby. No to hej. Hej. Teraz tą jeszcze trzeba strącić. I Sniper Mortar Engage! Headshot.
Zresztą trzeba strącić, ale najpierw zgarnę te różyczki, co by nie zniknęły. No i ogólnie cały czas odmierzam, że tak powiem, czas do ostatecznego starcia. I nie przyznaję się najlepiej, mam troszkę mało HP. No, zawsze coś. Mam nadzieję, że po drodze jeszcze nic mnie nie okradnie z dodatkowych HP-ków, ale... No cóż. Coś mi się wydawi, że możliwości regeneracji już raczej nie będzie. Co jest dość smutne. Okej, wspomnień czar.